Siema, siema, witōm wŏs na mojim kanale. To bydzie taki chyba krōtki ôdcinek. Jeszcze żech sie z takim czymś tu niy spotkoł na tym rejōnie. No jak tam, powiedzmy, adres Głowackiego 95. No i miołech tyż Głowackiego 56, 80A, 82. I naprzeciwko 82 było 80, 93, przepraszam. No to sama logika mówi, że po 93 musi być 95. Oczywiście jest tam dōm, ale ôn już należy do Rybnika, a niy do Gaszowic-Szczerbic. Gŏdōm, ciup, dobra, dzwōniã do chopa. Panie, musisz się pan cofnąć na 52 numer i tam pan będziesz miał skręt w prawo. Potem pojedziesz pan z pół kilometra, musi pan skręcić w prawo. Pojedzie pan jakieś 200-300 metrów, trzeba skręcić w lewo, w prawo i <laughs> dojedzie pan do mnie do domu. Takie buty. Więc troszka żech sie tego naszukoł. W kōńcu zadzwōniłech, więc zapamiyntoł tyn adres. No bo wiadomo, że najłatwiej zapamiętać adres, który się długo szukało, nie? Więc takie mōm przygody. Pogoda jest fenomenalnŏ, zajebistŏ. Mōmy 9 stopni, słoneczko świeci, mało chmur. Mōj busik troszka sie ubrudził, bo kurde, drogi te boczne to sōm jeszcze troszka z błota i w ogóle. Robota mi w ogóle niy idzie. Mōm 90 punktōw. No teraz już mōm troszka mnij, może z 80 czy tam 70. Jest 11, jestech w czarnej rzici, że tak powiem. No nic niy idzie. Tam mi tu durś gŏdŏ w tyj nawigacji. Denerwuje mie. No ale co z tego? No nic niy zrobiã. Bo co zrobiã, jak nic niy zrobiã? Jadã teraz na ulica Polnŏ. Pani mi z rana dzwōniła. Zostaw pan ta paczka za chałupōm, bo mie niy ma. I to by mi najbardziej pasowało, nawet to bardziej niż jakbych miała pod to podjechać potem po robocie. No ale niy wiym, o której skōńczã, więc mogliby my sie minōńć, więc wolã tyj pani to zawieźć, zostawić jej to za chałupōm. Oczywiście podpisujemy się, jak się już podpisujemy, to swoim nazwiskiem, a nie nazwiskiem od klienta, no bo mōmy RODO, nie RODO i w ogóle. Pani wyraziła zgoda na pozostawienie paczki. Powiedziała, żeby mi napisała to w SMS-ie, że chce tak. No i tyle, no, tak się załatwia te sprawy. Jadã na ta Polnŏ w tych Gaszowicach.
Cōż wōm moga jeszcze powiedzieć? Zachyncōm wŏs, bo niy powiedziałem. Zachyncōm wŏs do subskrypcji, wŏs to nic niy kosztuje, a mi może pōmōc. Do lajkowania, kōmyntowania, czy mieliście jakeś fajne przygody. Dobijōmy po leku do 1000 subskrypcji, co sie ciesza bardzo. Więc może wpadnōm jakeś live'y z rejōnu, więc bydzie to chyba dugie, choć tu czasami nikaj niy ma zasiyngu, więc niy wiym, jak to bydzie wyglōndało. Cōż wōm moga jeszcze powiedzieć? No, jeżdża, jeżdża, jeżdża. Jutro mōmy piōntek, jutro niy ma Dominika w robocie, bo mŏ wolne, coś tam musi pozałatwiać. Niy wiym co, niy pytołech. Niy moja sprawa tak naprawdę. Jak bydzie chcioł, to powie, a jak niy, to niy. Śmigōmy, śmigōmy, śmigōmy. Mōm nadzieja, że dzisiej do tyj 17 skōńcza, tak bych chcioł nojpōźnij. Jedyn zwrot już mōm. Pani powiedziała, że jij niy ma, dopiyro bydzie w poniedziałek. Niy rozumia tego, po co ludzie zamawiajōm paczki, jak ich niy ma w dōma i wiedzōm, że dopiyro bydōm za jakeś tam parę dni. Więc wszystko idzie załatwić, napisać maila do GLS-u lub zadzwonić, zmienić termin dostawy i tyle. Jŏ wtedy niy jeżdża, niy denerwuja sie, na jakość mi to niy idzie i każdy jest zadowolōny. Ale jest jak jest. Więc może sie jeszcze ôdezwia dzisiej, a jak niy, to bydzie tyn filmik trwoł jakeś 4 minuty albo i dużyj, ale to sie wszystko ôkŏże. Dziynki i widzymy sie chyba późnij. Tak to czuja coś, wiycie? Tak to czuja, więc bawcie sie póki co. Widzymy sie późnij. No i co? No robimy, no robota niy idzie, no ale co? No nic niy zrobiã. Tak to już wyglōndŏ, ale niy ma sie czym przejmować. Jadymy dalij, niy? Niy ma co narzekać. Robota jak każdŏ innŏ. Cołkiym inaczyj tyż sie robi, jak jest fajnŏ pogoda. Nawet jak niy idzie, to sie człowiek tak niy denerwuje, jakby szła, niy? Jŏ sie tym niy przejmuja. Robia se swojim tempem. Jest godzina za 10 12. W 3 godziny, no, 40 stopōw prawie zrobiłem. Ponad 41. Szału niy ma, ale powiedzmy te 13 stopōw na godzina wychodzi, więc jest okej. Jak robisz do 10 stopōw na godzina, to powiedzmy, no, coś tam, coś tam. Jak robisz 12 na godzina, to jest takie dobrze. A jak robisz 15 i wiyncyj, to już jest zajebiście fest. Czasami idzie zrobić wiyncyj tych stopōw w godzina, czasami mniyj, ale sie niy ma co zrażać i w ôgōle, niy? Jeżdża se po tych wiochach, pogoda super, 9 stopni, więc ciesza sie bardzo. Muszã chyba se przebrać na adidasy zarŏz te buty i ściōngnōńć te, kurde, adasie. Powiedzmy, że zimowe, powiedzmy zimowe, niy zimowe. A dobrze, że se takie kupiłech, a jeszcze mi gŏdali, a kup sie takie wysokie, to bydzie no fajnie, bo jak śnieg nasuje. Bo ani grama śniegu niy było, więc Dobrze, żech se kupił take tenisky Adidasy. Na poczōntku niy umiałem sie do nich przekonać. Teraz sōm zajebiste, jestem zadowolony fest. Ubieram Adidasy, to sie dziwnie czuja w nich, nie? To sōm take leciutkie i ta podeszwa mięciutko i w ogóle. No i to już będzie chyba trzeci rok tych Pum, w tych Pumach, co beda lotoł, czy tam drugi? Trzeci albo drugi rok. Drugi na pewno. Więc
Za 300 metrów w prawo.
Więc nawet dajōm rady, no choć tam jest ta dziura. No ale co tam, Puma mo wyrąbane na gwarancja. Co z tego, że dołech 400 za buty.
Za 100 metrów
Ale dōm do szewca, poklei mi to za 10 zł czy za 20 zł mi to zrobi. I beda se śmigoł, kurde, niy beda sie ich tam prosił. No, na pewno se już niy kupia nigdy butōw u nich, choć mi sie bardzo podobajōm. Ale se niy kupia. Śmigōm jeszcze po tych Gaszowicach, zostały mi tu trzy punkty bodajże. Czy tam cztery.
Za 200 metrów w prawo, potem lekko w lewo.
No, tak zawsze do 12 skończyć Gaszowice, to jest tak zadowolony. No, to tak będzie parę minut po 12, więc nie ma źle, no, przy takiej ilości.
Lekko w lewo.
Więc Jakoś to w miarę idzie, no.
Lekko w lewo.
Jakieś tak w miarę były blisko te stopy, nie licząc tej jednej tam, kurde, co wam gadałem, te 95 było 1,5 kilometra dalej. Tak w sumie to wychodziło. Więc masakra, masakra.
50 metrów. Lekko
Wiem, że w lewo, no jada w lewo, jada w lewo. Dobra, niy przynudzōm. Odezwia sie pewnie jeszcze później, więc moje słynne bawcie się, bawcie się dobrze. Znowu jest, kurde, chyba sie normalnie to opatentuja, sie zrobia kubki i będzie bawcie się. <laughs> Ha, kurde, dobre, bo kto by to chciał. I w ogóle. Dobra. Widzimy się później, może już dopiero jak z Nowej Wsi wyjada, się tam ktoś odezwie, albo jak już na Rydułtowy beda jechoł i Czernica, to się odezwia. Więc bawcie się. <laughs> No i dobra. Jestem w sumie w Lyskach, Sumina, a w sumie zjada z krawężnika, już beda w Lyskach. Tak to wygląda. Jada na Bogunicę. Mōm tam tylko 6 kilometrów, więc pokŏża wōm filmik przyspieszony, jak se tam pykōm, nie? Więc ôglōndejcie, słuchejcie muzyka, no niy ma lekko, niy ma.
No i co? No tak żeście mniej więcej widzieli, jak się jedzie na ten stop tu, więc parę kilometrów było. Jeszcze w tym czasie jeden pan zadzwonił, żeby mu do parcela paczka wciepnął, bo go nie będzie w doma. I dopiero jutro se odbierze z parcela, bo nie chciał, żeby to wróciło na firma i w ogóle, więc tak to właśnie wygląda. I co chciałem właśnie powiedzieć, no taki tu właśnie jest dojazd. Choć w sumie jakby wiedział od razu, że z tej strony idzie wjechać na ta ulica tu, to bych se tędy, kurde, wjechał, a tak że musiał pod góra tam. Dobrze, że ta, kurde, trawa aż tak mocno mokro nie była tam, bo bych na pewno zabuksował. No a to bych cofnął na pewno i by jakoś poszło. Ale mieszało to. Dobra. Robiã tu jeszcze jeden stop na Bogunicach. Płatny. No i potem lecã jeszcze na Sikorskiego. Trzy stopy. No i Nowŏ Wieś. Jeden stop mi tam odpadł, no bo pani powiedziała, że dopiero w poniedziałek będzie. Więc tak to wygląda, no szkoda, bo była szansa na 100%, a tak żyć. Dobra, leca, leca. A wy co? A wy co? A wy sie bawcie! No i dobra, skończyłech Kobyła, czy Kobyla, czy jak to sie tam zwie. Jadã ino teraz na Zacisze jeszcze w Kornowaci. I cisna na Rytki. Tam zrobić, co zrobić. No i pitać do chata, nie? Więc teraz sobie możecie zobaczyć, jak jada na Zacisze. Albo i nie. Nie. W rzici to. Nie zobaczycie se. Co mi się tu stało z tą nawigacją? No, nie zobaczycie se, bo tak żech se postanowił. Dobra, jada na te Zacisze, tak jak gŏdŏłech. Mam tam dwa punkty, jeden Echopak, czyli odbiór i doręczenie paczki. Wczoraj tam już byłem z Echopakiem, ale pana nie było, a nie zostawił mamie paczki, więc była nieprzygotowano. No ale co zrobicie, no. Może se na Rytkach, kurde, i tak jada do punktu Parcel Shop, a naprzeciwko niego mam, kurde, tako restauracja, pierogarnia. Dzisiaj mają danie dnia, placek po węgiersku i zupka. Nie wiem, czy się nie skusza, ale nie wiem, czy moja ukochana nie będzie jakiegoś obiadku robiła, więc potem nie zjem, to mnie zabije, nie?
Przemyślemy, choć kurde, wcisna tukej ôbiŏd, w dōma zjym ôbiŏd, to by mōg durś jeść.
Lekko w prawo.
Zobaczymy, no. Chyba że coś tam, nie, to taka mała knajpa, nie byda tam nakryncoł, kurde, co jym albo jak to wyglōndŏ, nie? Ale kto wie. No zobaczymy, nie wiem, czy pōjda i w ogóle. Dobra, jada na te Zacisze z paczkami. Pogoda nadal fajnŏ, 12 stopni sie zrobiło, więc gitara fest. OK of best. To mie sie podobŏ fest. Ciup, taki est fest, mere best. Dobra, jada. No i co? No i co? No bawcie sie ci, wy sie bawcie sie. No i tyle, hej. No i dobra, po robocie. Punkt 16 na moim zegarku, czyli jest za 8 czwarta. Nie ma źle. Jeden zwrot mōm, co mōm na poniedziałek paczka. No szkoda, że se pani nie przełożyła tego, no ale nie wiem dlaczego. Czasami ktoś nie pomyśli, no i dupa, no. Mogła być stówka. Ale jest jak jest. Po robocie nawet to fajnie poszło, choć było bardzo dużo. No było dużo roboty, ale robiłem na totalnym lajcie takim, że mi się nie chciało.
Przejazd kolejowy. 500 metrów.
Są takie dni, w których nie chce ci się ani włazić do auta, ani wyłazić z auta, ani cokolwiek. No po prostu ci się nie chce, no robisz to, bo musisz. No powiedzmy, że ten dzień był taki właśnie na siła wszystko robiłem, ale kurde, fajnie poszło, no. Byłem w szoku. Tu kaś dzwoniłem, tam kaś dzwoniłem, no kurde, nikaj nikogo nie było. Tu kasa szukanie, tu to, tu tamto, no parę klientów było takich, co a proszę albo tu zostawić, albo pieniądze są tu, albo pieniądze są u sąsiadki, albo no kurde, można, no można, no ale nie wszyscy działają w ten sposób. Co zrobimy? No nic nie zrobimy. Pewnie jak w poniedziałek przyjada z tą paczką do tej pani, to ino jej zasugeruję, że no następnym razem, że sobie można przebukować ta paczka na spokojnie, żeby ja też nie musiał jeździć, że jest taka szansa, albo jakaś stać u sąsiada kasa, albo jakaś do rodziny zamówić, no cokolwiek, nie? Żeby to miało ręce i nogi, no, żeby każdy był zadowolony, tak? Ja nie muszę specjalnie jechać. Pani nie musi się też denerwować, że paczka przyszła i nie ma, bo na przykład jakby mi nie odpisać, by przyjął, by było awizo. Jutro by przyjął drugie awizo, dziękuję, paczuszka wraca do nadawcy. I tak by to było. No ale co zrobić? Pogoda fajna, od jutra się mo spieprzyć, no bo weekend się zbliżył, a szkoda. Jakby była w weekend taka pogoda, to cycuś malina, a tak jest halina.
No. Tyn dziyń dzisiej fajnie minōł mi. I tyle, jada teraz, Dominik na mie poczekŏ na naszym polu, że tak powiym. Tam sie przełożymy dōm mu paczki. Kasy mu niy dōm, bo tak z jednōm paczkōm sōm tam chyba jakeś problemy, bo na skanerze widnieje, że je pobranie, bo dostałem dyspozycja, że niy ma pobrania, a jutro Dominika tyż niy ma, więc jŏ sie jutro na spokojnie rozlicza w kasie, zobaczã, co z tego wyniknie. Jeszcze jutro tyż na tanksztela musza jechać. Czwarta, no kajś po piōntej byda w dōma. Niy ukaże sie w czwartek tyn film. Bardzij w piōntek. Bo tak bych musioł go chyba ô 22 dodać, a ôn bydzie dosyć długi, chyba bydzie dłuższy niż planowałem, bo planowałem 4 minutki, a bydzie mioł z 10 lekko. Ale to już teraz wiycie, no bo ôglōndŏcie. No teraz jeszcze Elka bydzie wyjeżdżać, więc 3 tydnie do dzieci. I w ôgōle zobaczymy, jak mu to pōjdzie. Maj sakra, maj sakra. Bydzie trwało i trwało i trwało, a tu sie auta zbierają. 3 tydnie później. Dobra. Zachęcam was do subskrypcji, lajkowania, komentowania, udostępniania. Zróbcie hałas, co tamkolwiek chcecie. I dzięki wam, że byliście ze mną. Bawcie się. Heja, do następnego.